Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Witam Państwa wróżka Katarina. Gorąco Państwa zapraszam do tego, aby uczestniczyć w programie. Witam przede wszystkim w nowym roku i z okazji nowego roku życzę Państwu wszystkiego co najlepsze, wszelkiej realizacji pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń i oczywiście tych tylko pozytywnych zmian. Także mam nadzieję, że ten rok okaże się dla Państwa bardziej łaskawy i obfitujący w jak najlepsze i najprzyjemniejsze doświadczenia. A ja, ponieważ tutaj jestem, tylko przypominam, że nazywam się wróżka Katarina i jestem doradcą na portalu WrozbyOnline. Można do mnie dzwonić, można do mnie pisać es em esy, numery wyświetlane są na dole ekranu. Gorąco Państwa zachęcam do tego, aby korzystać. I przypominam, aby w es em esach zawierać imiona, zawierać daty urodzenia. Jeżeli nie znamy daty urodzenia osoby, o którą pytamy, wystarczy znak zodiaku lub naturalny kolor włosów. Przypominam, że można pytać w zasadzie o wszystko. Oczywiście nie pytamy kart o śmierć, nie stawiam również kart na zdrowie dzieci poniżej osiemnastego roku życia. Także to są tylko te podstawowe, podstawowe informacje dla Państwa. Oczywiście Wasza wiadomość może pozostać anonimowa. I w takiej sytuacji poproszę o informację anonim na początku wiadomości i no i wszystko będzie jasne, tak? Nie będę oczywiście czytała Państwa danych. Dobrze, ja ponieważ już otrzymuję od Państwa wiadomości. <clears throat> Dobrze, już spróbuję tutaj coś wyłapać. <laughs> Wizja anonim. Witam Pani Kasiu. Um, włosy ciemne. Co mnie czeka w półroczu? W półroczu ogólnie. Ok, jeżeli na półrocze stawiamy. Zdrowie, praca, życie osobiste, finanse i inne. Życzę szczęścia w dwa tysiące dwunastym roku. Ja również życzę szczęścia, bardzo dziękuję za życzenia i już, już zaglądamy. Dobra, czyli na półrocze patrzymy. Już. Patrzymy ogólnie, co się będzie działo w Pani życiu. Oczywiście. O. Mam problem z tasowaniem kart. Nie szkodzi. Dobrze, już patrzymy na pierwsze półrocze. <clears throat> To znaczy styczeń będzie jeszcze, ja bym powiedziała, taki troszeczkę trudniejszy, a to z tego względu, że no nie będzie jakby wyjaśnienia jakichś takich spraw, które, na które Pani czeka. Co, co jest bardzo ciekawe, tutaj będzie jakaś dobra wiadomość lub jakieś zaproszenie na kwestie związane z jakąś kobietą, czyli być może ona coś Pani zaproponuje, jakieś takie spotkanie czysto, czysto towarzyskie. I teraz tak, dostanie Pani wiadomości, która, że tak powiem, brzydko Panią zdenerwują. Być może się Pani z kimś pokłóci. Dość nieoczekiwanie nie załatwi Pani jakiejś sprawy, tylko będzie musiała Pani czekać, czekać na rozwiązanie. Luty wygląda, powiem krótko i na temat rewelacyjnie. Tutaj się pokazuje i bardzo dobry okres, jeśli chodzi o uczucia. Będzie to miało na pewno związek z przeszłością, czyli nie będzie chodziło jeszcze o nikogo nowego. Natomiast tutaj też jest ważna rozmowa i ta rozmowa będzie dotyczyć zarówno życia prywatnego, jak i życia zawodowego. Pojawią się, troszkę za dużo może Pani wyda, natomiast tutaj też na zdrówko, proszę zwrócić uwagę, być może trzeba będzie jakiś ponieść wydatek na lekarza lub na jakieś leki, coś, coś w tym stylu. Natomiast co bardzo ciekawe, pojawiają się tutaj dwie energie męskie również w lutym, także dość mocno będzie się działo. I teraz tak, w marcu widać, że no będzie Pani musiała jakby troszeczkę przemyśleć, czego Pani oczekuje i czego Pani chce od, od relacji. Tutaj znowuż jest temat dwóch, dwóch mężczyzn. Będzie się Pani troszeczkę czuła niestabilnie przez to swoje niezdecydowanie, no ale przy, jakby przy takim zamieszaniu ciężko, żeby było inaczej. <clears throat> Dobrze, jeśli chodzi o kwiecień, to tutaj ja bym powiedziała, że mm, będą jakby kwestie związane być może z jakąś, z jakąś tutaj rodziną, może nawet troszeczkę taką dalszą. Bardzo dobry czas na emocje w ogóle, dlatego że tutaj jest miłe spędzanie czasu i, i jakby takie nawet zakochanie, ja bym powiedziała. I powiem tak, jeśli chodzi o kwiecień, czeka Panią wyjazd, czeka Panią podróż, czeka również Panią, no tutaj wyraźnie już związek widać tak naprawdę. Także myślę, że, że akurat kwiecień będzie bardzo, bardzo udany dla Pani, takie ważne dla Pani spotkanie i zmiany w ogóle w Pani, w Pani życiu. Jeśli chodzi o maj, to tutaj bardziej na zdrówko ja bym zwróciła uwagę. No tutaj jakaś dolegliwość zdrowotna będzie się pojawiała, natomiast też i w pracy jakieś, jakieś drobne problemy będą. Także mniej więcej tak to się będzie kształtowało. Ale muszę Pani powiedzieć, że bardzo dobry jakby okres będzie Pani miała. Nie, nie widzę tutaj jakichś dramatów specjalnych, a wręcz przeciwnie. Tutaj same jakby dobre, Dobre rzeczy się pokazują. Pozdrawiam Panią bardzo serdecznie i dziękuję za wiadomość i za życzenia również. <clears throat> Dobrze, wizja. Święta i Sylwestra spędziliśmy razem. Co nam przyniosą najbliższe miesiące? Czy doczekam się deklaracji ze strony mężczyzny? Okej. Dobrze, już patrzymy. Czy doczeka się Pani deklaracji z jego strony? Teraz zobaczymy, co Wam przyniesie najbliższy czas. Już patrzymy. Może zaczniemy od tych deklaracji w takim razie z jego strony. Czy się ich Pani doczeka? Absolutnie nie przyspieszać niczego. To jest pierwsza, pierwsza informacja. E, tak, doczeka się Pani tych deklaracji, natomiast troszkę też będzie Pani musiała się rzeczywiście wykazać cierpliwością, dlatego że nie będzie to na już i na zaraz. E, natomiast takie deklaracje padną. Zanim to się jednak stanie, czeka Was taka, powiedziałabym, dosyć trudna i nerwowa rozmowa, a najprawdopodobniej będzie to kłótnia. E, I tutaj może też być taki moment, że Pani już, no, że tak powiem, przestanie wierzyć, tak, w te relacje. Potem się to uspokoi, głównie przez to, że jedno z Was zdecyduje się coś poświęcić dla drugiej osoby, coś tutaj takiego pozytywnego, pozytywnego wnieść. Proszę unikać jakby takich, um, takich sytuacji, że będzie go Pani atakowała, będzie Pani w jakiś sposób wymuszała na nim lub wywierała jakąkolwiek presję, bo tak naprawdę to zamiast, zamiast jakby otrzymać tego, co Pani chce, otrzymać to, co Pani chce, to Pani jakby wydłuży w czasie proces, tak, który, który ma doprowadzić do jakby do realizacji, ale ostatecznie jakby tutaj układ wieńczy karta, która mówi o, o sukcesie i o rzeczywiście o takiej deklaracji. Także, ale zanim to nastąpi, no niestety jeszcze trzeba będzie się zmierzyć z takimi trudniejszymi sytuacjami, trudniejszymi emocjami. Dobrze, i zobaczymy, cóż jeszcze karty mówią na najbliższy czas, takie ważniejsze wydarzenia. No tak jak mówię, no trochę strachu tutaj przed Panią przede wszystkim.
Musi się Pani niestety nastawić na cierpliwość i to już, i to już tutaj po raz kolejny mi, mi karty pokazują. Także no, no proszę jakby nie, nie przyspieszać, absolutnie nie wychodzić poza ramy tego, tego co jest. Dobrze, i zobaczymy jeszcze. I tak, i tutaj ostatecznie ja bym powiedziała, że oczywiście cel Pani swój osiąga i no jest to, jest to spełnienie, jest ta realizacja. No i jest uczucie, tak, jest, jest związek. Ja myślę, że tutaj jeszcze będzie się Pani wcześniej bała o, um, no o jakieś, powiem szczerze, że tutaj się mogą pojawić jakieś problemy z kontaktem, z komunikacją, ale może się też pojawi, pojawić jakiś problem związany z przeszłością, czyli jeżeli coś było niejasnego w przeszłości lub ktoś lub coś stało Wam na przeszkodzie, no to taki lęk może się odnowić, nie ukrywam. Bardzo dziękuję za wiadomość i pozdrawiam Panią serdecznie. <clears throat> Jak się potoczy romans z mężczyzną? Co do mnie czuje, co mnie czeka, co z moim małżeństwem, co z moim zdrowiem? Okej? Dobrze. <clears throat> Dobrze, już patrzymy. <clears throat> Mamy wiadomość. No ładna z Pani kobieta jest, także myślę, że powinno być dobrze. Dobrze, może zaczniemy od tego romansu, tak, który się wkradł gdzieś tam w Pani życie. Już patrzymy. No tak, romans, który jest okupiony no, strachem. Nie, nie da się ukryć. No jak to z romansami bywa, rzeczywiście.
To znaczy, wie Pani co, ja muszę Pani powiedzieć, że w ogóle cały ten, cały ten romans i ta cała sytuacja, która się wytworzyła, to mimo wszystko wychodzi na plus, mimo że teoretycznie nie, nie powinno się popierać romansów, to ja uważam, że ten romans jakby dużo wniesie do, do Pani życia i tutaj jest również dowartościowanie jako kobiety, ale również ja bym powiedziała, że takie rozwiązanie jakichś takich negatywnych myśli, które od czasu do czasu się Pani pokazują, przy Pani pokazują. Ja myślę, że w ogóle jest Pani taką osobą, która za bardzo się doszukuje jakiś, jakiegoś takiego ukrytego, ukrytego dnia, dna i w związku z tym może od czasu do czasu rezygnować z, ze spotkań, ze spotkań lub z kontaktu, lub bardzo, bardzo tak ostrożnie do tego podchodzić. Natomiast jeśli chodzi o tego mężczyznę, z którym ma Pani ten romans, to jest to rzeczywiście mężczyzna, który no, jest rzeczywiście zafascynowany Panią jako, jako kobietą. Na razie jest to fizyczność, aczkolwiek nie ukrywam, że budzą się przy Pani jakby też w nim uczucia bardzo opiekuńcze, bardzo ciepłe i on potrafi to też wyrazić. Także będzie Pani miała takie poczucie też, że oprócz tego, że on no jakby jest tutaj nacisk na tę fizyczność, to on będzie się jeszcze starał pokazać z takiej strony emocjonalnej. Ja myślę, że to nie jest tylko, tylko seks. Tutaj się pokazuje też taka pewnego rodzaju rozbieżność, która też mu każe myśleć od czasu do czasu, że pani jest no, kimś więcej, tak, w jego życiu. Natomiast, tak jak mówię, wszystko to jest jeszcze okupione gdzieś tam pod taką powłoką trochę strachu i takiej niepewności i lęku, i lęku o to, co będzie. Natomiast będzie się dość pozytywnie rozwijało. Także tak to wygląda. Zobaczymy, co z Pani małżeństwem będzie. Już patrzymy, jak Pani małżeństwo się potoczy. No, o tak, no, jest Pani, bo jest.